Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale Historia Venandi. Słuchajcie, taki temat. Jestem kolejny raz na tym poletku, gdzie wyszła ta systercja. Miała oczywiście wyjść druga wojna, wyszło co innego. No tak często bywa, nie? Człowiek się nastawia na inny temat, a wychodzi całkowicie co innego, więc stwierdziłem, wracam tu. Wracam, jestem po urlopie. Urlop był oczywiście w Polsce. Dziękuję wszystkim za spotkanie we Władku. Było bardzo sympatycznie, było bardzo pięknie. Bardzo tak, że tak powiem, no fajnie, wesoło, pośmieliśmy się, porozmawialiśmy. Nie wiem jak to czwartej, od trzeciej rano już zacząć rozmowy, także coś pięknego. Oczywiście poszukiwania, mam nadzieję, że wszyscy zadowoleni byli. Naprawdę, bardzo fajna atmosfera, polecam. Jeżeli to będzie dalej utrzymywana taka, jakby to powiedzieć, taka tradycja, to bardzo fajny, fajny zlot, naprawdę bardzo taki fajny, spontaniczny zlot. Wracając tutaj do tego pola, to co? Chcę jeszcze raz na niego wejść, oczywiście na nie wejść. Zwolniło się następne, proszę bardzo. Tutaj był bodajże rzepak, dosyć szybko go wycięli jak na tę porę roku. Wydaje mi się, że chyba był suchy. Tam widzę też już się pole dalej zwolniło, oczywiście tutaj się pokręcę najpierw. Jeżeli tutaj nic nie będzie wychodzić, pójdziemy gdzie indziej. Zobaczymy, co dalej będzie się działo. Słuchajcie, dziękuję bardzo za subskrypcję, za polubienia, za lajki i mam nadzieję, że taka ciągłość będzie cały czas utrzymywana. Ja na razie tylko się przerzuciłem z tych targów staroci na pola. No dzisiaj trochę popadało, nic dosłownie. Byłem na targu staroci, 3 stragany były bodajże, także tak poszłem zobaczyć tylko, nie co się dzieje ogólnie, ale no niestety tak często bywa. Także dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądalność. Nowych oczywiście proszę o subskrypcję. Albo nie proszę. Jak chcecie, zostawcie, tak powiem. A ja zabieram się do strojenia do gruntu i lecimy z tematem. Także do usłyszenia. No i dobra, zaczęliśmy od sygnału, dosyć stabilny był. Jest wykopany. Bodajże to jest ten kawałek tutaj. W związku z tym, że to pole lubi zaskakiwać, to już mnie nieraz zaskoczyło, bo i medale drugowojenne i różne inne rzeczy wchodzą tutaj. Zobaczcie, jakiś kawałek znowu jakiegoś miedziaka jest. Piękny sygnet tu wyszedł też, srebrny też oczywiście w zeszłym roku. Zapraszam do odcinka na kanale oczywiście jest. Zobaczcie, jakiś kawałek czegoś. No tutaj się zaczyna robić ciekawie, naprawdę. Dobra, także lecimy dalej z tym tematem. Pierwszy sygnał mamy zaliczony, jakby można tak powiedzieć. Nie bardzo jest co pokazywać, nie bardzo jest co nagrywać, ale ja wam teraz coś pokażę, zobaczcie.
Patrzcie. Całkowicie na wierzchu leży. Zobaczcie, groszek. Wehrmachtowski groszek. I to cały. Zobaczcie, także druga wojna, witamy. Kolejna znajdka z drugiej wojny światowej. Tak jak mówię, tu wchodzą, lubią wchodzić elementy umundurowania i różne inne przedmioty, których najmniej się można spodziewać. No i zobaczcie, tyle tu łaziłem, jeszcze go przeoczyłem. No i cóż, na samym wierzchu. Dobra, podejrzewam, że ma jakieś tutaj znaczenia. Ja go wyczyszczę, podsumowanie Wam pokażę. Lub też może teraz mi się uda to zrobić, ale wątpię raczej w tych rękawiczkach. Dobra, groszek wehrmachtowski, także co, druga wojna światowa, lecimy dalej. No, coś Wam powiem. Wbijam się troszeczkę głębiej, tutaj znaczy się, co znaczy głębiej. Pokażę Wam, idę bardziej w tamtą stronę. Mogę tak pokazać, o tak. Idę bardziej w tamtą stronę. I kolejna znajdka, którą ostatnio przeoczyłem. Zobaczcie, zobaczcie, pokażę Wam. Pokażę Wam. Zobaczcie. Łycha zawinięta. Ciekawe, czy to nie jest od niezbędnika. Ciekawe, czy to nie jest jakiś Wehrmacht znowu. Wiecie co? Tak może to wcale... To może być całkiem możliwe, że to jest jakiś Wehrmacht. Ale oczywiście ja muszę rozgiąć, żeby cokolwiek z niej przeczytać. Ale kolejna taka, słuchajcie, znajdka. Może mi się uda ją rozgiąć, to będziemy wiedzieć, co to jest. Oczywiście dzik jest zły, kopie. Ale ja też kopię. Czyli jeżeli dziki mogą, to ja też mogę kopać. Ale to akurat na wierzchu leżało. Piękny sygnał. I co? Wbijam się dalej. Zobaczymy, co jeszcze tu wyjdzie. A ja to wyprostuję oczywiście. Zobaczcie, wyprostowałem ją. To jest oczywiście jak najbardziej od niezbędnika łycha. Oczywiście w domu ją umyję, jeżeli coś będzie, jakieś znaczenia, może jakieś numery, to będziemy coś wiedzieć na ten temat, skąd to jest, skąd to pochodzi. A jak nie, to po prostu coś w necie znajdziemy, bo mi bardzo ją coś przypomina. Tutaj może coś być. Tu w tym miejscu. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, ale w każdym razie jest to na pewno od... To jest na pewno wojskowa łyżeczka. Postaram się coś więcej na temat dowiedzieć. Dobra, lecimy dalej. Zaczyna się robić fajnie. No, dobra, do następnego. Jak trafić hotspota, to trafić hotspota. Także ja stąd na razie nie wychodzę. Mamy kolejny sygnał, to jest chyba to. Plombunia. Muszę wyłączyć, ale to jest malutka. Oj, plombunia malutka, zobaczcie. Ha, jakieś cyferki, napisy ma. Jak najbardziej. Co tutaj pisze? Albo jest napisana. No coś jest w każdym razie. Dobra. Fajnie, cieszy takie małe maleństwo. Ale taki hotspocik tu jest, widzę. Dobra, lecimy dalej.
Powiem wam tylko tak. Albo wam tak pokażę. Jest kolejny. Tym razem jest kolejny. Kolejny numerek. No jest. Jest, naprawdę jest. Tym razem go zauważyłem od razu. Leżał na wierzchu. Już tylko dotknąłem go szpulą. Zobaczcie. Proszę bardzo, leży. Zobaczcie. Kolejny numer z obozu. Z tak zwanego stalagu. Oczywiście. Ciekawe, czy ten sam, czy druga połówka tego, co już mam, czy jakiś inny, słuchajcie. No nie wiem, nie wiem, w każdym bądź razie dam mu doschnąć, ale jest stalag 6 czy 8. No wydaje mi się, że będzie inny stalag. Nie, będzie szóstka, 6C też. Tak, ten sam, drugi numerek. Druga połówka tego numerku, czyli mam cały numerek. 12, bodajże 02, 22, jakoś tak to było. Jakoś tak to było, słuchajcie. Także jest cały numerek ze stalagu. Mam cały numer ze stalagu. No i pięknie. Kurde. Tak dokładnie już wychodzi. Albo będzie inny. Kurde, no ciężko powiedzieć. Ach, chyba będzie inny. Ja muszę go troszeczkę przemyć. Teraz zaraz się włączę. Zaraz się włączę, ja tylko przemyję, zaraz się włączę. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie z tego, nie? Dobra, zobaczcie. 120222 był więzień numer 120222. To jest druga połówka tego, co ja mam w domu już. Stalag 6C. Ciekawostką jest to, że został wyzwolony przez generała Maćka. To jest taka ciekawostka. Został wyzwolony przez generała Maćka, gdyż znajdowały się tam oczywiście kobiety z powstania. W tym stalagu. Udało mi się dużo, dużo więcej rzeczy na jego temat wyczytać właśnie. Są bardzo piękne zdjęcia. Mam nawet w zeszłym roku film wstawiony właśnie, jak znajduję tą blaszkę tutaj, tą pierwszą część tej blaszki. I właśnie mam wstawione, jak dziewczyny właśnie z Polski oddają meldunek wyzwolicielom, czyli pierwszej dywizji pancernej generała Maćka. Coś pięknego, to jest naprawdę kawał historii, także smutna historia, ale i wesoła historia, bo tym bardziej jest to fajne, że ten więzień przeżył. Bo jeżeli mam dwie części, to przeżył na pewno, także bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Wchodzi do kolekcji, coś wspaniałego naprawdę. To jest strzał dnia na pewno. Super. Trochę nostalgii, ale warto. Także lecimy dalej, może jeszcze coś wpadnie. Powiem tak, namęczyłem się teraz z tym sygnałem, za tym maleństwem. Pobiegałem trochę, a taki bardzo rozkojarzony. Bo to naprawdę hobby jest takie czasami, że przyniesie, słuchajcie, takie niespodziewane efekty. Nie wiem, co to jest, podejrzewam, że to jest guzior. Co? Czy to nie będzie guzior?
No musi być jakiś guzik, nie? Czy co to będzie, jak myślicie? Ciekawe. Wygląda jak guzior, ale czy to będzie guzior? Nie wiem, nie mam pojęcia. Fajnie biło, fajnie brzmiało. Może być jakiś kawałek guzika, wcale mi się nie zdziwił. Wiadomo, lubią tutaj wpadać guziory, także zaliczam to, mimo to, że nie jest wyczyszczone, zaliczam to do guzików. Chyba będzie guzik, nie? Taki dekielek. Dobra, guziczek. Powiedzmy guziczek. Prawda? Dobra, także lecę dalej. Taki potężny sygnał był tutaj. Ale wolę się włączyć, bo jest coś zielonego, nie wiem. Tak to wygląda tutaj. Jest coś zielonego, dlatego się włączam. To różnie wygląda i to różnie może wyglądać, nie? A tym bardziej, że to miejsce ma takie dziwne tendencje właśnie do wypluwania takich starych rzeczy. No i to jest taka stara rzecz też. Z tego co widzę i mogę stwierdzić, to jest na pewno stare w takiej patynie. Ja musiałem trochę poczyścić, może coś by tutaj lepszego pokazało. Ja to zaraz się włączę. Zobaczymy, co to jest. Dobra, powiem, zostaje zagadką niestety, co to jest. Jest taka patynka bardzo dosyć mocna, nie wiem. Nie wiem, naprawdę bardzo wysoko biło. A może przez to, że to jest kawałek miedzianego jakiegoś druta, który taką patynkę przyłapał, także może i dlatego, nie? Dobra. Nie ma co się tutaj gdybać, jedziemy dalej. Zaraz będę się wbijał na następne pole, zobaczymy, co tam będzie wychodzić. Ale fajnie znaleźć jeszcze takie coś na tym polu. Dobra, to za chwilę. Fancik jest tutaj. W tej bryłeczce. Gdzieś tutaj widziałem zielony kolor. Co, rozbijemy ją, nie? Zobaczcie. Zobaczcie na to. Bądź mądry i pisz wiersze. Co to jest tutaj teraz? Co to tutaj teraz jest? Wróciłem oczywiście z tamtego pola. Tam nie idzie chodzić, słuchajcie. Naprawdę. Takie kuty stoją jeszcze cały czas. A to nie wiem, to wygląda jak pierścionek, może być? Lub jakiś kawałek sprzączki. To może i sprzączka była. Kurde, wypada mi cały czas. Fajnie biło, fajny sygnał. Także wróciłem w to miejsce, gdzie byłem. Taki trochę widać kawałek złotego. Zobaczcie, jakiś pozłacany temat. Może to był jakiś pierścionek, wcale się nie zdziwił. Zrobiony jakimś domowym sposobem, może jakiś miedziany drut skręcony. Nie wiem, nie powiem szczerze. Wracając do tego pola, takie kuty stoją. Nie ma co. Jestem tutaj z powrotem i zobaczcie, jest efekt zaraz. Dobra, bawię się dalej tutaj. Trochę pobiegam.
Piękne chmury za mną. Ale nie o tym mowa. Znalazłem drugą część, albo drugi kawałek. Nie wiem, czy pamiętacie. Czy pamiętacie takie coś? Takie coś od szelek? A to znowu jest całkiem inne, co? Ty, no całkiem inne. Znowu kawałek. Myszy biegają po polu. Mówię, coś tu mi hałasuje, a tu myszy biegają po polu. To jest całkowicie znowu inna. Także tutaj tych szelek trochę leży, słuchajcie. Ale numer. Kolejny kawałek szelek. I co? I lecimy dalej. Myszy biegają po polu, może mi się uda nagrać. No i w końcu chyba wychodziłem, bo już kurde tak płakałem ostatnio, że żadna krągłość nie wpada. Nie wiem, może coś to wpadło krągłego w końcu. Bodajże tutaj. Mam nadzieję, że to moneta. Ja, chciałbyś. Chciałbyś, żeby to była moneta. Mhm. Fajnie wyglądało, ale niestety jest to bieliźniak, tak zwany gaciowiec potocznie. No, dzisiaj jest dzień guzików, same guziki, no ale co tu się spodziewać? Co tu się innego spodziewać, jak tutaj był zrzut i te wszystkie śmieci tutaj latały, nie? Więc co innego się spodziewać. Kolejny guzik, tym bardziej miedziak. No, także bieliźniak. Dobra, lecę dalej, może jeszcze się pokręcę. Na pewno się pokręcę jeszcze, bo jeszcze mi się nie chce iść do domu. Dobra, to za chwilę. Dobra, kolejne coś ciekawego. Tutaj taki nietypowy dołeczek. Ja to wykopałem, słuchajcie. I co, mamy guzior? Tak, to jest na pewno guzik. Guzik, guzik. Chyba był nawet bardzo ładny. Nie gadajcie, że ma koszyczek jeszcze tutaj. Co? Czy to jest guzik na pewno? Na pewno jest guzik. A, prusak był. Już widzę. Był piękny prusak, słuchajcie. Piękny prusaczek, zobaczcie. Już przebija orzełek. Także był pruski, urzędowy. No fajna sprawa, nie? Tylko że niestety zajechany jak wół. Może jeszcze coś z niego doczyszczę tutaj. Zaraz się włączę, zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. Muszę szybko czyścić. Dobra, zobaczcie. Jest orzełek, wychodzi. No był przedzwoniony. Jest uszko, uszko się zachowało, ale niestety reszta guzika poszła się gwizdać. No piękne. Szkoda, że nie wyszedł całe, nie? Bardzo fajne guziki, bardzo piękne guziki. No niestety. Bywa. Czyli do następnego. Tym bardziej to robi przyjemność. Takie rzeczy, które tutaj znajduję, bardzo, ale bardzo robią przyjemność. Ponieważ, zobaczcie, proszę. Kolejny drugi w tym miejscu. W zeszłym roku miałem jeden, teraz mam następny, czyli taki powrót do nostalgii. Oczywiście, jak najbardziej. Hak mundurowy, czyli No, czyli cały mundur tu leży? Może być. Może być, tu większość takich szczątków jest. Ja podejrzewam, że to tak dużo jest Czerwony Krzyż też. Też może być. Po prostu może ci wszyscy, którzy siedzieli w obozach, dostali to na drogę. Albo po prostu ktoś wyrzucał swoje szmaty i zobaczcie, no i piękny, piękny stan ogólnie tego haka. Dzisiaj tak sobie rano zaglądałem. Zobaczcie, nawet ma groszek. Zobaczcie, jeszcze groszek widać na nim. Dzisiaj tak rano właśnie patrzyłem na inny hak mundurowy też, który znalazłem tutaj. No i zobaczcie, kolejny wyszedł. Ale to nie jest ten sam. No chyba, że naszywali większość i różnorodność. Też może tak być. Kto wie, tego się nie dowiemy, ale jest piękny hak mundurowy, kolejny w mojej kolekcji. Bardzo fajnie, cieszy. I co? Lecę dalej. Jeszcze się pokręcę, naprawdę. Śmietnik jest, ale coś wychodzi. Teraz jeszcze takie coś weszło. <laughs> I tak patrzę, czy to nie ma <laughs> jakiegoś sznurka w środku albo coś. Bo wiecie, jak to bywa, nie? Na takich tematach, nie? Może coś być, kto wie. Także no... Nie wiem, nie wiem. Takie widać kawałki tutaj drzewa albo jakiegoś czegoś innego. Nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. Jeżeli ktoś oczywiście wie, to proszę bardzo. Śmiało. Nie wiem, jakieś zamknięcie, zapięcie, jakieś zakrętka, nie wiem od czegoś, nie mam pojęcia. Także, a można się spodziewać tutaj wszystkiego. Dobra, lecę dalej. Odsuwam się od tego dołka, tak szczerze. Dobra, fajny, stabilny sygnał. Wyciągniemy go razem. Nie będzie kopania na żywo, bo to <laughs> zawsze nie wychodzi, ale ten akurat wyciągnę razem. Zobaczymy, co wyciągniemy razem. Przepraszam, wyciągnę razem. Głupio się to słyszy. Dobra, mniejsza z tym, zobaczymy, co tutaj siedzi. Jestem sam ciekaw. No jak... No i takie są skutki. Dobrze, że nie kopałem na żywo, bo to jest to kawałek blaszki jakiejś miedzianej. Wiadomo, to może być wszystko. Jest nawet zawinięta ta blaszka. A, tutaj nie odegnę tego, ale fajnie tukło, naprawdę bardzo fajnie, także nie dziwię się, że postanowiłem, że razem to wyciągniemy z tej ziemi, ale nic niestety to nie było. Dobra, robię ostatni pasek i się trzeba będzie zaraz podsumowanko jakieś zrobić i trzeba będzie się zwijać. Dobra, to za chwilę. Dobra, powiem teraz tak. Jest kolejny taki piękny sygnał.
Mam nadzieję, że tym razem to będzie lepiej troszkę wyglądać, a dupa. Kolejna taka blaszka, dobra. Nie ma co. Chyba to jest odszelek. Podejrzewam, że tak. Te blaszki tutaj takie szelkowe wychodzą. Dobra, fajny sygnał był. Dobra, lecę dalej. No i co? Nie kopię na żywo. I zobaczcie, kawałek plombuni. Nie włączam się, bo jest fajny sygnał i co? I kawałek plomby wychodzi. Nie? Tak też można, nie? Co tam? Jak robić wciula, to robić wciula. Konkretnie. Także mamy kawałek plombuni. Dobra, lecimy dalej. No powiem tak, za dobrze szło, za dobrze szło. Chyba trzeba iść do domu, zobaczcie. Katastrofa, łamane. <laughs> Ja pierdolę. Sorry, że przeklinam, ale no niestety. Fajne sygnały zaczęły się robić oczywiście. Zobaczcie, jak upierdzielone jest. No dobra. Nic nie zrobimy. Uroki. Słuchajcie, żywasz nie skłamać? 5 lat. Ma prawo już, nie? Ma już prawo do psucia się. Dobra. Robimy podsumowanie. Dobra, zobaczmy sobie. Co. Ja nie mogę, dobra. Zobaczmy, co wyszło. No fajne, fajne rzeczy, naprawdę. No i tak, co mamy tutaj ciekawego? Zobaczcie. Kawałek szelków oczywiście, znowu inny rodzaj. Plombunia jedna, kawałek plombuni drugiej. Oczywiście guziory 3. Jakby nie było. 4, przepraszam, bo ten jest też oczywiście zniszczony. No i myślę, że to jest znajdka dnia. Wstawię wam dwie, jeżeli to będzie oczywiście stalak 6. No chyba tak mi się wydaje, że to jest stalak 6. No nie wiem, no kurde. Muszę zobaczyć pod lupą. Numer się zgadza, 12022. Numer na pewno się zgadza, chociaż nie wiem, powiem wam szczerze, muszę jeszcze raz to zobaczyć. Tutaj za bardzo w euforię wpadłem, ale jest C na pewno. Widzę już C. Dobra. 6C będzie jak byk. Oczywiście. Dobra, czyli gościu żyje. Czyli to jest na pewno znajdka dnia. Połączę to wszystko, słuchajcie. I oczywiście piękny hak mundurowy wehrmachtowski jeszcze z groszkiem. Piękna sprawa. Jeżeli wam się oczywiście podobało moje przygody, moje perypetie, moje psucie wykrywacza, cóż, zostawcie co trzeba. Przede wszystkim subskrypcję, likersa, komentarz związany z tym oczywiście.
No i co? Widzimy się przy następnym dołeczku, ewentualnie przy następnym targu, ewentualnie zobaczymy, co tam będzie następne. Najpierw muszę ogarnąć sprawę z tym, także dziękuję jeszcze raz bardzo Wam. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, cześć. No tak prawie zapomniałem, nie? Jeszcze oczywiście o tej łyżce. Niestety nic nie znalazłem. Ja ją przepłukam, wymyję. To jest chyba jakaś więzienna łyżka, bo nie chce mi się wierzyć, żeby ktoś taką łyżką gdzieś tam w przyborach grasował gdzieś w kuchni. Bardzo się to wygina, wszystko to jest aluminiowe, także podejrzewam, że ze względu na to, żeby nikogo nie uszkodzić, to była taka łyżka, nie? Bo to co z tym zrobić? No można ją naostrzyć, oczywiście komuś gardełko można podciąć, ale wątpię w to. Także ja tutaj jeszcze przymyję, ewentualnie wam wstawię lub powiem wam, napiszę, ale podejrzewam, że nic nie będzie. Dobra. Także co? Dziękuję jeszcze raz. Takie małe sprostowanie jeszcze.